Cześć! Przepraszam, że dawno nie było odcinków, ale po prostu nie było co nagrywać, było nudno. Jest update w Bubblegumie. Po trzech pieprzonych tygodniach. Tutaj zbliżenie proszę. osiemset milionów wizyt. Nowe jajko. dziewięć nowych zwierzaków. Secret pet. Yy, nie wiem co, nie wiem co, nie wiem co. Okej. Więc wchodzimy do gierki.
No ja też tu jestem. E?
Cięcie!
Nie. Jakie cięcie?
A, nie, nie?
Nie!
Ja myślę, że tak.
No ale nie!
Ale... Już otwierałem te jajko i mam dwie legendy. Legendy.
<laughs> Weź no śmiej się jak byk. Ty parówo!
Tak z tamtego odcinka się nie liczą. Wiesz?
Nie liczą się.
Trzeba być nowy.
No.
Cringe powyżej. Zdwojony cringe.
No okej.
Gram na komputerze, jakbyście komputer. Nagrywasz to?
No tak.
O, i mam cały sezon dziewiąty, nie? Dziesiąty.
No.
Wszystko. Nawet premium kupiłem sobie. <laughs> Okej.
Mhm.
A tutaj. Mam już dwie legendy.
No.
Zbliżenie, proszę.
Przecież już zbliżyłam.
Johnson. Okej. I... Co ja miałem?
Ale nie wiem, coś miałeś zrobić.
Kurde, kurde, kurde.
Ej, miałeś coś zrobić, co nie?
Tak, co, co mnie?
Coś miałeś na pewno, ale ja to ja nie wiem.
Pieprz.
Aha. <laughs> I w ogóle, no, Kubuś jest parówką.
Ja nie jestem parówką. Wypraszam sobie.
Ale ja sobie nie wypraszam.
A wyprosić cię zaraz w dupę i będę miał cały odcinek dla siebie.
Co, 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 no ale to, co ty powiedziałeś?
Ładne te jajko, nie? Eee, wyprosić?
Ty parówo! Jesteś zły.
Kamery do góry bardziej.
<laughs> Jest, no to jest kamera i w środku siedzi parówa.
Bo Patrysia tam wpieprzyła.
Nie, macie dowody.
Bo Patrysia ją tam wpieprzył. Wiecie, dlaczego mówię wpieprzył, a nie wpieprzyła? Bo ona jest użytkownikiem życia.
Bo ja jestem facet.
Ble. Żyję, bo trafiłem legendy. Nie no, żartuję.
No.
I co najlepsze, trafiłem tych dwa, a tych jeden. Nie no, dwa. Aaaa! O, my chcemy wyjść. Ale tamto jajko jeszcze jakby co? Zakręćmy kołem.
No.
Dużo mam petów, więc trochę oddalę kamerę.
Mhm. Wczoraj żeś się odblokował.
Przepraszam, że nie było...
No już przepraszałeś.
Okej. Max level. Ludzie, max level!
Różowy. Ale Max Jensen też jest spoko.
Nie. Nie.
Zagrajmy w Dogi Jump.
Nie no, sobie jeszcze w jakieś dogi będziesz grał.
Pup, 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 pup,
<laughs> Cicho, bo to tak dzieje.
pup, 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 pup.
Proszę, przestań. A i jeszcze <laughs> jeszcze będziemy e, lepszą ostrość robili w ogóle, e, żeby nie nagrywać telefonem, tylko jakimiś aplikacjami.
Aaaa! <laughs> E, no. O, fajnie.
No.
Zobaczmy, jak tam w tym świecie parówiastym.
<laughs> No, parówa.
Questa mam te... Dwa tysiące już otworzyłem? Nie, nie mam. Tu mam wszystkie oczywiście.
No. Nie, nie ma sekreta.
Sześć dni jeszcze? Chyba ich pupka boli.
Hej. A już chciałam mówić, że ten film będzie. Kubuś nie wyraża się. Tu, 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 tu.
Pupa to nie jest w rodzinie. W rodzinie.
<laughs>
W rodzinie przyimkowe. O nie, coś to wakacje. O, świętujemy pierwszy dzień wakacji.
No.
Chyba. Wakacje, to będą wakacje, na pewno mam to w <laughs>
<laughs> Serio?
Będą wakacje. Wakacje z dupy.